PrEP jest bardzo skuteczny, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o H I V i to jest jakby super, super zabezpieczenie pod tym względem, tylko też trzeba go prawidłowo przyjmować. Natomiast prezerwatywa, no to tak najlepiej by było, żeby ludzie stosowali prezerwatywy, dlatego że no, wzrasta nam liczba zakażeń chlamydią, rzeżączką czy kiłą.
No dobrze, a jakie są potencjalne wady i ograniczenia PrEP-u?
Ograniczeniem PrEP-u jest na pewno jego dostępność i brak edukacji. Tak? Lekarze bardzo często nie wiedzą w ogóle, czym jest PrEP. Trudno kupić go w aptece, zwłaszcza gdzieś tam w mniejszych miejscowościach. Trzeba pamiętać, PrEP-u, tak, tego, tej ochrony PrEP-u nie widać. Tak? Dlatego jakby to, to nie jest jak prezerwatywa, że mamy ją założoną albo nie mamy. Tylko trzeba przyjmować PrEP w odpowiednim schemacie, pilnować tego, żeby, tak, bo PrEP w Polsce jest w tym momencie w zasadzie tylko tabletkowy. Trzeba pamiętać o tym, żeby te tabletki przyjmować regularnie, no i taką ochronę uzyskujemy, w zasadzie taką bardzo dobrą ochronę uzyskujemy po kilku dniach regularnego przyjmowania tego leku, tak? No i też oczywiście regularne, regularne badania lekarskie.